Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Farming Simulatora dziewiętnaście Nocy Felsbrunn. Tak jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, robiłem żniwa i powiedziałem, że potrzebuję, że tak powiem, no, sprzedać ten rzepak, żeby móc sobie kupić siewnik, żeby po prostu na tym polu z numerem, włączę trawę, tutaj na tym polu dziewiętnaście, żeby po zebraniu właśnie tego zboża móc cokolwiek zasiać. Tutaj stoi mój kombajn, czekając na zbiory na kolejnym polu. Poza odcinkiem też tutaj skosiłem trawy z pola numer dwadzieścia, z którą też coś niedługo trzeba będzie zrobić. Być może zakupić silos. No i no, tak jak widzicie, tutaj sprzedałem to w tym tutaj porcie południowo-wschodnim, tak jak widzicie w górę ekranu. Zarobiłem na tym troszeczkę pieniędzy i teraz dzisiaj przyszedł czas, żeby kupić siewnik. Jeżeli chodzi o zakup tego właśnie siewnika, to już troszeczkę sobie patrzyłem poza odcinkiem, co mógłbym kupić. Jak pamiętacie, sprzedałem te trzymetrowe tutaj ten Amazony. Kolejny tutaj z taki siewnik też jest trzymetrowy. Jak powiedziałem, że potrzebuję kupić coś, co jest po prostu szersze, żeby nie musieć jak gdyby nie wiadomo ile czasu pracować w tym polu. I teraz tutaj zobaczcie, po tych takich najzwyklejszych siewnikach zaczynają się już ten siewnik Rapid jest takim siewnikiem, który po pierwsze umożliwia bezpośredni zasiew, czyli nie potrzebuje posiadać kultywatora, ani pługa. I to, to jedyny mankament jest taki to, że on potrzebuje stu osiemdziesięciu koni, a moje ciągniki mają po sto pięćdziesiąt. I powiem szczerze wam, że liczę na to, że wytrzymają, a tutaj ten ma sześć metrów, ten poprzedni miał trzy, także już jest podwójna, podwójny wzrost wydajności. Ten jest tutaj bardzo fajny, bo ten Horscha także ma zbiornik na nawóz, czyli jak gdyby siejemy i od razu jest nawozimy i dodatkowo też nie potrzebujemy kultywatora, ale on potrzebuje aż dwustu siedemdziesięciu koni, także o nim pomyślę, jak, że tak powiem, no, kupię po prostu jakiś mocniejszy ciągnik. A więc tutaj, że tak powiem, ten sześciometrowy będzie już podwójnym wzrostem wydajności. I przez to, że moje ciągniki mają sto pięćdziesiąt, mają tylko sto pięćdziesiąt koni, to pewnie nie będę z maksymalną prędkością nim jeździć. Także kupuję go. Zostało mi cztery tysiące. Żeby było mnie stać jeszcze na nawóz do niego tutaj, to postanowiłem, że sprzedam tą najmniejszą przyczepę. Tutaj też dużo na niej nie zarobię, ale po prostu jej nie potrzebuję.
Tak jak widzicie, tutaj stoi jeszcze ziarno z tego poprzedniego siewnika. Mówię, jedyny minus tego siewnika jest taki, że po prostu on nie ma nawozu. Czyli jakby będę siał, owszem, szerzej, ale dalej będę musiał jeszcze nawozić. Ok, to jest też dziesięć procent, to jest trzysta. To kupmy jeszcze nawóz. Bo nie nawóz, tylko ziarno na siew. To jeszcze jeden worek i będzie wtedy już ok. No i jedziemy na gospodarkę. To spójrzcie, ten ciągnik jest jeszcze czystszy. Czy jeszcze czystszy, w sensie jest czystszy od tego, który jeździłem w poprzednim odcinku. Tutaj jest, tak jak widzicie, co wam mówiłem, zebrałem tą trawę. I tu zobaczcie, mam po prostu teraz taką wielką, no, pryzmę tej trawy i powiem wam, że pewnie w kolejnym odcinku, żeby się tego pozbyć, to tutaj zakupię właśnie jakiś silos i przerobimy po prostu tą trawę na kiszonkę. Bo tutaj zobaczcie, jest taka mała pryzma trawy. I teraz tak, jeżeli chodzi o ten siewnik, jak widzieliście, on się rozkłada tak fajnie, że tutaj jest węższy po trakcie jazdy, a później właśnie rozkładają się tutaj dodatkowe tutaj jakby koła i też ten cały osprzęt do kultywacji. Klawiszem Z wyciągam znaczniki, które będą mówiły, gdzie mam później jechać. Klawiszem B włączamy. O, tak jak widzicie, już ciągnik pracuje z, po prostu ma ciężej. V opuszczamy. No i rozpoczynamy tutaj siew. Powiem wam, że jeżeli chodzi o sam siew, to jest naprawdę czasami ciężko mi jest się w liniach utrzymać, a po tym całym odstępie, ale właśnie jak się nie jest tutaj, jakby się samemu sieje, to wa-, warto używać tych znaczników.
Także pierwszy przejazd troszeczkę tak na czuja, ale trzeba powiedzieć, że zobaczcie, osiemnaście nie osiągam, ale tam szesnaście przed chwilą było. Dobra, podnosimy. Chociaż nie, mogę w sumie jeździć w, w kółko, to nie będę musiał znaczniku przesuwać. Dobra, ale raz pojadę w tą stronę, zobaczcie. Znaczniki to się Z zmienia, czyli gdyby jak dojeżdżam do, te, do tego, tej końcówki pola, to wysuwam ten drugi znacznik. I teraz po prostu jedziemy po tym znaczniku i wtedy tutaj się idealnie będzie siało równo. No jak widzicie, nie zostawiam tutaj żadnych niezasianych kawałków. I tu widzicie, jak nierówno zacząłem. Włączę wam pracownika, także pokażę wam, jak się powinno jeździć. I tak jak mówiłem, przez to, że to pole nie jest aż jakieś super duże, to jeżeli nie chciało mi się tych znaczników podnosić i opuszczać, to mógłbym sobie po prostu tak jeździć. No a teraz jeszcze troszeczkę daleko. No, tutaj tak stanę i puszczę tutaj tego pracownika, żebyście zobaczyli po prostu. Kurczę, no jeżeli chodzi o sianie, to naprawdę jest to jedna z czynności, której nie lubię robić sam. Właśnie pracownik tutaj się ustawi na równo, będzie jechał. Tak jak widzicie, tutaj fajnie się ten z siewnikiem kurzy. Proszę, kurz w twarz. I oczywiście pracownik schował znacznik, on nie potrzebuje. I to ja się tak postaram troszeczkę pokazać, jak to wszystko działa. Widzicie, tutaj macie z przodu taki kultywator, który właśnie kultywuje tutaj tą, tą dopiero co zebraną ziemię. I tutaj jak gdyby poza tym jest taki już wtedy prawdziwy siewnik. I tutaj takie brony, które wyrównują. Chociaż powiem wam szczerze, że według mnie, kurczę, zobaczcie, tutaj tak mimo wszystko, nie wiem, może już dawno nie grałem, ale wydaje mi się, że ten, że po kultywacji ta ziemia jest taka troszeczkę, nie wiem, ciemniejsza. Tam pewnie zaś, po zasianiu też od razu jest tego samego koloru. No i zobaczcie, tutaj pracownik wraca, będzie jechał tutaj dalej. Ciekawe, czy ja mogę sobie tutaj wskoczyć na siewnik, czy będę go po prostu blokował. A nie, zobaczcie. No. Ale powiem wam tak, muszę sam biec. Jak gdyby, zobaczcie, on ruszy, ja spadnę teraz. No okej. Dobra, siadamy.
No i ja teraz tak, zwolnię tego pracownika, rozłożę ten znacznik i teraz będę jeździł jak gdyby sam. I tak mówię, to troszkę tak muszę na czuja teraz. O, super. No to nie posiałem kawałka. No bo zapowiem tak, opuściłem, a zapomniałem włączyć po pracowniku. No, a to zaraz poprawię. Będzie to widoczne przy kolejnym moim przejeździe. No i zobaczcie, po tej całej akcji z siewnikiem zostało mi tylko dziesięć tysięcy euro. Naprawdę na farmie to jest nic. No ale trudno. Siewnik kupić trzeba było. Inaczej nie mógł tutaj żadnej uprawy robić. No tyle tylko, że mówię, że to nie jest ten taki siewnik, który chciałbym tutaj jakby docelowo mieć, bo jest jeszcze troszeczkę za wąski. Taki dziewięciometrowy to już byłby naprawdę super tutaj. No ale sześciometrowy, nie ma co narzekać, jest dwa razy szerszy od tego, którego miałem wcześniej. Czyli tak już jak gdyby sieje dwukrotnie szybciej. No i zobaczcie, tutaj przez to, że tak pominąłem, to przejąłem po tym pracowniku, to to jest taki kawałek nieobsiany. Oj. No i tu znów się zagapiłem. Dobra, podnosimy. Elegancko zmieniamy znaczniki. Ustawiamy się tutaj. Tak no troszkę też sobie pokazać, że w sumie... Oj. Gdzie zmieniłem perspektywę, już się pogubiłem. Chciałem wam w zasadzie pokazać, że też się da jak gdyby tutaj w farmingu jeździć, cofać z kabiny. Pewnie gdybym miał coś w rodzaju kierownicy, to pewnie bym też tak ciągle jeździł. No ale zobaczcie, akurat przy sianiu, jeżeli o to chodzi, to faktycznie ten widok z kabiny się przydaje, bo widać tutaj też idealnie, jak gdyby gdzie jest środek ciągnika i jak trzeba jechać, żeby tutaj po tej linii dalej siać. I tak jak widzicie, to jest jakby jedyny minus może tego, że ja nie mam prostowania koła, kół automatycznego. I tutaj muszę zawsze troszeczkę korygować. Aczkolwiek te pola też nie są sobie, nie są jak gdyby kwadratowe, czy też, nie wiem, po prostu, że one nie są pod kątem prostym, tylko też trzeba czasem kombinować.
No i muszę powiedzieć, że naprawdę fajnie jest to, że te ciągniki dają radę przy stu pięćdziesięciu koniach jechać te trzynaście, te szesnaście na godzinę zamiast osiemnastu. No a tutaj, tak jak w ogóle wam na początku mówiłem o tym Felsbrunnie, tutaj pod górę jest w tym miejscu, zobaczcie, taka mała górka, dlatego tutaj prędkość spada. Ale to już jak gdyby nawet gdybym miał te sto osiemdziesiąt koni wymagane, to ten ciągnik też by sto osiemdziesięciokonny tutaj wjechał trochę wolniej jechał. Tak samo jak zobaczcie, tu jest trochę z górki, już lecę osiemnaście na godzinę, czyli z pełną prędkością. Nie wiem, czy to ma wpływ na mój głos, ale jestem troszeczkę podziębiony teraz. Taka pora roku. I zobaczcie, widzicie, jak tutaj zjeżdżam z góry, to jest osiemnaście kilometrów na godzinę. Czyli pewnie gdybym wziął jakąkolwiek maszynę, na którą brakuje mi troszeczkę mocy, to w tą stronę mógłbym zawsze jeździć. No bo to jak gdyby w farmingu ma znaczenie, czy jedziemy właśnie w górę, czy w dół. I to akurat uważam na duży plus, że tak właśnie powinno być. Ale przez to to jest, jakby mówiłem wam, że przez to tutaj właśnie trzeba mieć zawsze, trzeba uważać na to, żeby była odpowiednia moc sprzętu, który mamy, bo jeżeli jak gdyby no trzydzieści koni, tak widzicie, jeszcze wybaczyło mi, że mogę tutaj jeździć takim z trzysta koni mniej niż jest wymagane w tym siewniku, ale jak już tam później potężniejsze sprzęty wchodzą, to już tak nie wybaczę. Po prostu włączasz maszynę i ona daje radę. Zresztą widzieliście, nawet przy okazji tego sadzenia drzew tam włączyłem, miałem za mało koni, to ciągnik nawet nie ruszył, a przecież to była taka mała maszynka. Powiem wam tak, tutaj pojadę troszeczkę tak. Teraz w ten sposób. Chcę po prostu te moje błędy tutaj tak trochę wyrównać, żeby po prostu równiej jechać.
Tam już trawa rośnie. Poza odcinkiem pewnie nawiozę ją, tak samo jak tutaj na tym polu będę nawoził, bo odcinek z nawożenia był niedawno, także z wapnowania. Więc mówię, myślę, że po kolejnym odcinku zajmę się właśnie tą kiszonką. Właśnie tego sprzętu. Sprzęt ten siewnik wygląda, jakby był, miał głośnik. Mm. Właśnie zajmę się, tak jak mówiłem, tą kiszonką, ponieważ no po prostu mam takie hałdy wręcz tej trawy, coś trzeba z nią zrobić, a na kiszonce też można dobrze zarobić. Oczywiście, jak już też troszeczkę się dorobię tutaj, no to będę tak zmieniał kombajn, ale też będę chciał sobie kupić w końcu jakąś prasę, bo jednak prasowanie trawy daje dużo więcej możliwości, jeżeli chodzi później o przechowywanie, a taka luźna trawa, tak jak widzieliście w tym moim laboratorium, to tak luźna trawa dużo większą powierzchnię zajmuje niż czy to zbelowana, czy też skostkowana. Czyli takim małym polu można w kółko jeździć. Też ma swoje plusy. Ale mówię, najlepsze w tych siewnikach jest to, że to jest bezpośredni zasiew. Bez konieczności. No ja myślałem, że znacznik nie zostawia śladu. No i zobaczcie, już się zbliżam ku końcowi tutaj takiego zasiewania tego pola. I tak jak mówiłem, to co mi zostanie, to będzie oczywiście nawiezienie tutaj tej łąki, nawiezienie tego pola. No, no tutaj, gdybym właśnie miał ten siewnik z nawożeniem bezpośrednio, to byłoby na tyle fajnie, że po prostu musiałbym poczekać do kolejnej fazy wzrostu i dopiero wtedy nawozić. No a tutaj mówię, od razu będę musiał po fakcie nawozić. No w sumie powiem wam teraz, że troszkę tego nie przemyślałem, ale wystarczyło przecież tam niech ten pracownik sieje. A ja tutaj się przełożę na ten strasznie już brudny ciągnik. Zobaczcie, jakie jest porównanie. Ale przecież mogę już nawozić. Zobaczcie, mam nawozu tutaj pełno.
I tam będę kończył siać, a tutaj, że tak powiem, będę nawoził. I co jest najlepsze, tak naprawdę zobaczymy, jak się zachowa pracownik. Ale powiem wam, że powinien tak się nawieść. Także tamto kawałek, który jest jeszcze nie zasiany. No później wam pokażę, że w zasadzie tu nie ma żadnej różnicy. Tutaj pracownika puszczamy. A ja wracam do tego ciągnika. Tutaj tego pracownika zwolnię, tu muszę uważać, bo trzeba cofnąć, wyłączyć, opuścić. Jak pamiętacie, to jest to, czego nie zrobiłem wcześniej. Zobaczcie, pracownik jedzie jednak troszeczkę bliżej. No pewnie, żeby niczego nie zostawił. Sami wiecie, jak ten pracownik czasami się zachowuje. No dobra. Tutaj jakby ostatni przejazd. Nawet się wyrobię tutaj ładnie. Zobaczcie, tutaj ostatnie tutaj jakby zakończenie tego siania. A tam pracownik już nawozi. Siema kolego. No widzicie, jak szeroko. Tak naprawdę, bo chociaż widzicie, myślałem, że źle zaplanowałem, ale okazuje się, że idealnie, bo no to jednak robi ta duża różnica w szerokości. Zobaczcie, on dwoma przejazdami nadrobił to, co ja tutaj praktycznie na całym odcinku siałem. No i teraz chciałbym właśnie pokazać to, że tutaj, zobaczcie, jak przejdziemy na mapkę i mamy tutaj jeszcze, że to jest zebrane. Przejdziemy dalej do nawożenia, zobaczcie, całość jest nawieziona. Nawet jak jest tam, nie ma, tutaj widać, że tylko rośnie poza tym fragmentem, ale nawieziony już jest na całość. Tak więc tutaj opuszczamy i po prostu siejemy. Ten ostatni kawałek mniej więcej po środku. Ja to myślę, że mi się uda. Ha. No niesamowite, powiem wam, że zobaczcie, tutaj cały odcinek ja tutaj siałem, a on de facto skończył prawie że szybciej ode mnie. No dobra. I tak w takim razie proszę, pierwszy tutaj mój siew na mojej farmie. Tutaj grzecznie sprzęt odprowadzam na miejsce.
I tak wam mówiłem. Na razie się spłukałem, tak? Nie mam kasy na nic. Ale jak tylko, że tak powiem, coś zarobię, to tutaj sobie postawię wiatę na gospodarstwie. No tutaj, jak powiedziałem, no, te hałdy będziemy, tą hałdę tutaj przede wszystkim trawy będziemy likwidowali w przyszłym odcinku. A tutaj zobaczcie, nie wiem, co tutaj stało, co to jest, ale to są takie elementy w grze, których, no, jak widzicie, nie można na przykład zasypać trawą. Też się zdziwiłem, bo tutaj zobaczcie, tak naprawdę mogę sobie nasypać ile chcę. A tutaj gra coś przewidziała w tych dwóch punktach. Nie wiem, czy tu coś miało stać, że tam po prostu nie można. No tutaj jeszcze mam słomę. No słomę to i tak, że tak powiem, akurat jeżeli chodzi o ściół, podściełowanie, to jest spoko, jest luźno. A tutaj jest właśnie, o proszę, i głupi pracownik, powiem wam tak, dobra, zwolniłem go. To by nie, e, mógłby sobie, że tak powiem, zrobić krzywdę, gdzieś zawisnąć i tak dalej. Um, aha, bo on od razu przy okazji tutaj tą łąkę nawoził, proszę drugi raz. Także dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Trzymajcie się, do następnego. Pa!